Ponad 1000 osób, których jedyną winą było to, że wymagały opieki i zajmowały łóżka. Nieświadomych albo otumanionych narkotykami. Ciężarówkami wywieziono ze szpitali i zamordowano.
69 lat temu, tu niedaleko ówczesnej Alei Wilhelma Kruppa, obecnej Alei Polskiej, Herbert Lange założył pierwszy na ziemiach Polski w granicach z 1939 roku obóz koncentracyjny. Fort VII.
Lange, SS-man do specjalnych poruczeń, kierował obozem w Forcie VII tylko przez tydzień, ale w tym czasie zdążył przygotować pierwszą w historii komorę gazową. Doskonale wiedział, kto zostanie w niej zamordowany. Ofiary akcji T4.
To była wprost próba stworzenia człowieka idealnego przez eliminację ze społeczeństwa osób, które uznano za mało wartościowe, chorych psychicznie.
O tych okrutnych ideologicznych motywach mówiono w Niemczech jeszcze przed dojściem Hitlera do władzy. Ale nie tylko ideologia leżała u podstaw tej akcji. Ona miała się po prostu opłacać.
Trzeba się nimi opiekować, trzeba je żywić, ubierać i tak dalej. To jest obciążenie i w związku z tym należy się tych osób pozbyć.
Jednak nie ekonomiczna bezduszność budzi największe przerażenie.
To wszystko działo się z udziałem osób wykształconych lekarzy. W tym wszystkim właściwie motorami tej całej akcji, pomysłodawcami, inspiratorami byli lekarze.
Z najważniejszymi lekarzami Rzeszy Hitler spotkał się w drugiej połowie września w Grand Hotelu w Sopocie. Wtedy zdecydowano o założeniach akcji bezbolesnego zabijania chorych psychicznie i niedorozwiniętych dzieci. Wtedy też powstała dyrektywa Hitlera, antydatowana później na 1 września.
Reichsleiter Buller i dr Brandt są z mojego polecenia odpowiedzialni za rozszerzenie kompetencji lekarzy, którzy zostaną wymienieni z nazwiska, tak żeby osobom według wszelkiego prawdopodobieństwa nieuleczalnie chorym wobec zupełnie krytycznej oceny stanu ich zdrowia można było zapewnić łaskawą śmierć. Podpis Adolf Hitler. Jednak według wszelkiego prawdopodobieństwa ta akcja była zaplanowana jeszcze przed wybuchem wojny.
Herbert Lange uzyskał stosowne rozkazy już w miesiącu sierpniu 1939 roku, kiedy jego komando było zgrupowane w okolicy Frankfurtu nad Odrą.
Komando Langego wchodziło w skład tzw. Einsatzgruppen, które następowały po oddziałach Wehrmachtu i zajmowały się mordowaniem cywilów. Herbert Lange był oddanym hitlerowcem. Został członkiem NSDAP jeszcze w 1932 roku. Później został członkiem SS. W 1935 roku dostał awans na SS Untersturmführera. Lange pojawił się w Poznaniu 12 września. Po miesiącu, na osobiste polecenie Artura Greisera, zajął się organizowaniem obozu koncentracyjnego w Forcie VII. Mniej więcej w tym samym czasie administracja niemiecka przejmowała kontrolę nad poznańskimi zakładami dla psychicznie chorych. Hitlerowcy planowali stworzenie idealnej rasy. Jeszcze przed wojną przygotowali akcję uśmiercania pacjentów szpitali psychiatrycznych. W Wielkopolsce pierwsi na listy trafili pacjenci szpitali z Owińsk i Poznania. Najpierw wywieziono pacjentów z oddziału szpitala w Poznaniu. Na liście było 13 mężczyzn i 14 kobiet. W kartotekach przy ich nazwiskach pozostawiono adnotację evakuiert. Jako ewakuowanych załadowano ich do ciężarówek i wywieziono do Fortu VII. Tam od razu przeprowadzono ich przed komorę gazową.
Wtłaczano ich do środka. Następnie te tutaj stalowe drzwi, które widać, zamykano. Drzwi oklejano, szczeliny wszelkiego typu oklejano gliną. Następnie przez jedno z takich otworów wprowadzono do środka gumowy wąż. Te miejsce też oklejano, a tutaj obok leżały przygotowane butle z gazem. Te butle z gazem odkręcano i do środka dostawał się tlenek węgla, czyli czad. Agonia średnio trwała około 20-25 minut.
Po zagazowaniu pacjentów z Poznania SS Sonderkommando Lange przeniosło się do Owińsk. Tu mieścił się jeden z najnowocześniejszych jak na owe czasy szpitali psychiatrycznych.
Na szpital składały się dwie części. Stary zakład, który się mieścił w budynkach poklasztornych i obejmował właśnie obszar, ten najbliższy obszar dawnego klasztoru. A później, gdy szpital się stopniowo rozrastał, to w drugiej połowie XIX wieku wybudowano tak zwany nowy zakład, a więc pawilony znajdujące się po drugiej stronie szosy poznańskiej.
Szpitalem już we wrześniu zaczęli zarządzać komisaryczny dyrektor Rudolf Bartusek, inspektor Erich Milde i nadpielęgniarz Meinke. SS-mani rozlokowali się w szpitalu. Zniszczyli kaplicę szpitalną, spalili stuletnią bibliotekę naukową. Wkrótce ogłoszono, że szpital będzie ewakuowany.
W pierwszej kolejności Herbert Lange zadecydował, że niemieckich pacjentów znajdujących się na terenie tego szpitala, było ich około 100, należy wywieźć.
Niemcy trafili do szpitala Dziekanka w Gnieźnie. Następne transporty polskich pacjentów jechały już do Fortu VII. Chorych z kolejnych oddziałów kazano ubierać w starą osobistą odzież i doprowadzano do wojskowych samochodów. Tam przejmowali ich umundurowani funkcjonariusze i umieszczali na ławkach. Niedołężnych kładli na podłodze.
Ze szpitala psychiatrycznego w Owińskach przywożono pacjentów we wczesnych godzinach porannych, około godziny 7, 8 rano. Przyjeżdżały z reguły dwa, ewentualnie trzy samochody ciężarowe, na których ładowano około 25 średnio pacjentów.
Początkowo pacjenci byli spokojni. Dostali adresy pielęgniarek, żeby napisali do nich kartki z zakładów, do których zostaną przewiezieni. Czas mijał, a kartki nie przychodziły. Codziennie odjeżdżały kolejne transporty. Konwojenci zachowywali się brutalnie. Niejasne okoliczności transportów budziły niepokój u pozostałych pacjentów. Zaczęli się domyślać, co ich czeka. Wywożone w następnej kolejności kobiety zaczęły stawiać gwałtowny opór. Żeby je uspokoić, podawano im narkotyki.
W związku z tym zastosowano po raz pierwszy technikę wiotczenia takich osób za pomocą mieszaniny morfiny i skopolaminy.
Po kilkunastu dniach pacjentów zaczęto ładować do innych samochodów.
Skonstruowano taki specjalny samochód, który był uszczelniony blachą specjalną, do którego doprowadzano gaz również z butli, które były na zewnątrz umiejscowione.
Ciała zamordowanych pacjentów zakopywano w lasach koło Rożnowa. Robiła to grupa więźniów Fortu VII.
Już w drugim miesiącu po wybuchu II wojny światowej specjalne komando SS-manów wywiozło ponad 1000 pacjentów ze szpitali w Poznaniu i Owińskach. Zagazowano ich w Forcie VII bądź w specjalnych samochodach komorach gazowych. Realizowano w ten sposób akcję T4, akcję tzw. eutanazji psychicznie chorych. Pacjentów wywieziono, polski personel zwolniono. Do szpitala wprowadziło się SS. Po chorych słuch zaginął. Jeden z przedwojennych lekarzy szpitala w Owińskach, dr Jaroszewski, został zmobilizowany do wojska we wrześniu 1939 roku. Brał udział w obronie Warszawy. Po kapitulacji stolicy wrócił do Owińsk, żeby podjąć tu pracę. Spotkał się z już nowym niemieckim dyrektorem, który powiedział mu, że zatrudnienie doktora Jaroszewskiego jest w tej chwili niemożliwe. Doktor Jaroszewski zatrzymał się wtedy na probostwie tuż obok szpitala i przez okno widział, jak brutalnie pakowano na ciężarówki chore dzieci. To był ostatni transport. To właśnie doktor Jaroszewski najsilniej walczył o pamięć po swoich pacjentach. Tuż po wojnie, jeszcze w 1945 roku, zbierał relacje świadków, rozmawiał z pracownikami szpitala, opisał dokładnie miejsce zakopania zwłok. Nie był w stanie jednak zdobyć pełnej listy ofiar, bo hitlerowcy spalili dokumentację. Udało mu się ustalić tylko kilka nazwisk SS-manów odpowiedzialnych za akcję w Owińskach, choć wiadomo, że Sonderkommando liczyło dużo więcej członków. Mimo dogłębnego śledztwa historia ta kryje jeszcze wiele niejasności. Natomiast jedno jest pewne. Na terenie szpitala pacjentów nie mordowano. Nie ma także całkowitej pewności, co stało się z dowódcą akcji, Herbertem Lange. Do dziś zachowało się tylko jedno jego zdjęcie. Wiadomo, że jego Sonderkommando brało udział w likwidacji kolejnych szpitali dla psychicznie chorych w kraju Warty. W sumie w ramach akcji T4 zamordowano około 70 tysięcy ludzi.
Mówi się ogólnie o tym, że to jest zagłada psychicznie chorych, ale to była także zagłada osób kalekich, osób, zwłaszcza dzieci ociemniałych, głuchych, osób niedołężnych.
20 kwietnia 1940 roku Lange został komendantem obozu w Chełmnie nad Nerem. Tam pod koniec 1941 roku rozpoczęto masową eksterminację Żydów z Wielkopolski i ziemi łódzkiej. Zamordowano tam nawet 300 tysięcy osób. Lange, jako zasłużony funkcjonariusz, został w 1942 roku przeniesiony do Berlina, gdzie pracował w policji kryminalnej. Odegrał znaczną rolę w poszukiwaniu członków spisku na życie Hitlera, za co dostał awans na SS Sturmbannführera. Prawdopodobnie zginął w kwietniu 1945 roku podczas walk o Berlin.
Osobiście uważam, że nie jest to do końca pewne.
Śledztwo w sprawie morderstwa pacjentów z Poznania i Owińsk prowadziła Komisja Ścigania Zbrodni przeciw Narodowi Polskiemu przy IPN-ie. W 1998 roku zostało ono zawieszone, bo wysłano materiały do Niemiec z prośbą o ustalenie, czy sprawcy mordów żyją. Prawdopodobnie w przyszłym roku śledztwo zostanie podjęte. Jeszcze w połowie lat 90. w miejscach związanych z tą tragedią nie upamiętniono zamordowanych pacjentów. Zainteresował się tym dr Jaroszewski, gdy przeszedł na emeryturę.
Przyjechał, złożył mi wizytę razem ze swoją córką. To był kwiecień 96 roku. Poinformował mnie właśnie o zamiarach związanych z poświęceniem i odsłonięciem tej tablicy.
To dzięki doktorowi Jaroszewskiemu umieszczono tablicę na ścianie komory gazowej w Forcie VII i na budynku starej części szpitala w Owińskach. Jego nowa część stoi opuszczona. Jesienią 1939 roku hitlerowcy stworzyli metodę, z której korzystali także później. Ofiary najpierw uspokajali, potem wywozili, na koniec gazowali. To tak zaczynał się Holokaust.